Oj, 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 jakie to jest dobre! Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich po dobrodziejsku w mojej kuchni. Powracamy do kulinarnego dobrodzieja, który dzisiaj rządzi wam ciasto takie, aż się pipka cieszy. Ciasta i ciasteczka. I dzisiaj zajmiemy się cukiernictwem, czyli tym, co naprawdę żyły raduje, kiedy ten cukier wchodzi w żyły i zaczyna pulsować i od razu te endorfiny, to wszystko w mózgu zaczyna się uwalniać. Cudownie. Jestem Bobo Ponczuś. Pozwól, że opowiem ci o wszystkich wspaniałych rzeczach, jakie czekają na ciebie w tym trybie rozgrywki. Okej, uroczy jesteś, Bobo Ponczuś. Kontynuuj. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest G2A, sklep internetowy z grami, sprzętem takim jak myszki, klawiatury, a nawet najnowsze konsole do gier. Przejrzyj ofertę za darmo. Specjalny link z promocjami znajduje się w opisie tego filmu. Kliknij i sprawdź. Z kolei patronem tego odcinka jest dobrodziejski Instagram, The Real Captain Poland. Dla ludzi łaknących więcej kontentu, zdjęcia z życia wzięte, Insta Stories z YouTube'owego backstage'u, wbij w link w opisie albo wyszukaj na Insta The Real Captain Poland i zostaw po sobie followa. Dziękuję. Sprzedawaj jak najwięcej wypieków, aby stać się najsławniejszym cukiernikiem w Europie. Czyli otwieramy europejską własną cukiernię o nazwie Ciastodziej. Ach, nie mogę się doczekać. To będzie coś wspaniałego. Cukiernia jest podzielona na kilka sekcji, każda o innym przeznaczeniu. Nie martw się jednak, wytłumaczę ci wszystko po drodze. Doskonale. W sumie to już zapomniałem, czego mnie nauczyłeś, ale nieważne, będziemy improwizować. Czy chcesz wiedzieć o smartfon cukierniczy? Co? Jaki smartfon cukierniczy? Co ty gadasz? A, tak. Och, rozumiem, dobrze. Doskonale. Dobrze, wszystko już wiem. Smartfon cukierniczy. Perk Hub. O! Czy chcesz wiedzieć o Perk Hub? Nie, no wiem wszystko o Perk Hub, daj mi spokój. Cook Bay. O, proszek do pieczenia, tu możemy... O, pozamawiać to wszystko, tak. Produkty, różne formy. Jest w kształcie penisa forma? Nie ma? Co za gówno. Kwaśne, cytrusowe, imbir, gałka muszkatałowa, liście. Kurwa, z tego mam ciasto ugotować? Co ci ludzie jedzą? W jakim my kraju mieszkamy? To chyba Francja, że jakieś takie dziwaczne pomysły. Rysowanie kremem. O, czy to oznacza, że będę mógł narysować penisa na swoim cieście? Jak to dobrze wygląda! Kurde, ja już głodny jestem. <laughs> Zjadł takie ciasto. Co mam w lodówce? Wow, lodówka cała zawalona towarem. Drożdże piekarskie, masło, ciemna czekolada, marchewka, bekon? Kto gotuje ciasto z bekonem? Chore pojeby. Dobra, musimy tutaj jakoś się zabrać. Są tu jakieś przepisy? Jak tutaj odpalić jakieś przepisy? Czekaj. Chyba w telefonie. Telefon. Dawaj, robimy pączka. Woda 150. 150 wody, doskonale.
O! Idealnie! Ale żem to zrobił! Ale żem to zrobił, woda jest, zakręć tutaj, bo jak rachunek za wodę przyjdzie, to nam nasza cukiernia splajtuje. Mąka wzbogacona. Skąd ja mąkę wezmę? Czekaj, bo gdzieś tu na pewno miałem mąka, czy to jest mąka? Krem czekoladowy, olej. Ja nie mam czegoś takiego jak mąka wzbogacona. Skąd ja mam mąkę wzbogaconą? W takim razie musimy improwizować. No dobra, jak nie możemy tego tak zrobić, to mąka wzbogacona, cukier, puder, drożdże piekarskie. Mieszaj używając końcówki łopatka. Ile tam tego? 400 gram tego, okej. 400 gram. Stop! Stop! Stop. Ile tutaj jest? 300 gram, kurwa! Kurwa! Ja pierdolstein! W pizdu, no. Jeszcze raz. Jeszcze raz mąk. Kurwa, co jest z tobą? Dawaj mi tu ten, to wywal to, no to przeszkadza tutaj. Gdzie do garka? To katastrofa. A! Chyba mam 400 gram. Pierdol to teraz do tej miski. Dobra, 100 gram będzie idealne. I myk! 150 cukru pudru. Pierdol. Drożdże piekarskie. Drożdże piekarskie. Dawaj mnie tu. O. 41 gram. Niech będzie blisko. Teraz wpierdol to. Niech to się wymiesza wszystko. Odpal. O, idealnie. Oj, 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 jakie to będzie dobre. Dodaj do tej samej miski miksera planetarnego. Skórka z cytryny wysuszona. Sól, jajko. 400 gram jajek. 4 jajka. 400 jajek. 400 jajek i wysuszona skórka, sól, jajko. Czy ja mam sól gdziekolwiek? Sól to chyba muszę zamówić, wiecie? Cukier, imbir, proszek do pieczenia, skrobia. Sól i jajko. Skąd ja sól wezmę? Sól. No soli to tutaj nie ma na pewno, no. Sól. Skąd ja wezmę sól? Sól, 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 sól. Skąd ja mam sól wziąć, no? <gasps> Tutaj jest sól. 5 gram soli, tutaj wpierdol. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I nie bądź kurwa chytry, tylko dokładnie tak jak przepis mówi. Myk, proszę bardzo. Oj, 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 już widzę, jakie to będzie dobre. Aj, kurde. Dodaj do tej samej miski masło 200 gram. I łopatką ciasto na smażone pączki do dozownika ciasta. Wyciśnij do frytkownicy. Smażenie ustaw na czas zgodnie z wskazaniami dozownika ciasta. <laughs> Jak on wsrywa te... Kurde, tych pączków tutaj całkiem sporo zrobimy, tak mi się wydaje. Dobra, smażą się, tylko nie mam pojęcia na ile. 1 minuta 10 sekund. 1 minute, please. Ustaw. Normalnie, kurde. O! Gotowe!
A, to dopiero teraz jest gotowe, dobra. No dobra, nieważne. Wyjmij teraz te pączki i nie wyglądają, jakby były w ogóle zrobione. Cholera. I co, biorę takiego pączka teraz? Pierdol go tutaj. Albo daj, kurwa, 5 sekund, nieważne, upuściłem. Nadzienie jagodowe. I ładuj w te pączki nadzienie. Dobra, w każdego pączka tu właduj nadzienie. Chociaż są to pączki okrągłe, więc nie wiem, jak to nadzienie będzie działać. <laughs> Tylko tak z jednej strony będzie to nadzienie po prostu tak ktoś ugryzie i ten dżem mu się tak rozpierdzieli. Wspaniałe te pączki. Nie wiem, czy one są w ogóle upieczone, czy one po prostu się pomaczały w zimnym oleju przez jakiś czas. O Boże, ale katastrofa. Krem własny, koniecznie krem własny. I teraz bierzemy te pączki, nabierasz tego i pączka smarujesz. Och, tak, doskonale. Oj, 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 jakie pyszne pączki. I tutaj rozsmaruj to. Wszystko tutaj, więcej tej tapety. <laughs> Nie mogę, kurde. Czemu mnie jara takie robienie wirtualnych wypieków w grze? Co za głupota po prostu. Odłóż na razie to. Ja bym to tak chciał zlizać, być takim obleśnym cukiernikiem, no nie? Odrobinka tutaj. Proszę bardzo, kilka gram. Nie wiem, czy to tak po prostu. <laughs> Dobra, to chyba nie zadziała. Daj te kozie bobki i wpierdol! O, <laughs> po kolei teraz! Boże, ile to będzie roboty, żeby to ładnie wyglądało.
2,000 years later.
To mi lata zajmie, żeby to tutaj przyozdobić. Kto wymyślił taką posypkę, kurde, żeś se wymyślił. Żurawinę suszoną na pączkach. A jeszcze tam mamy 8 ton pączków do zrobienia, a ty się bawisz. Kurwa, najwolniejszy cukiernik w historii cukiernictwa. Mhm. Żelki! Uuu! Żelki to ja lubię, byczku. Pączki z żelkami. Kurwa, ale wymyślił. No nie wierzę, nie? Nie wierzę po prostu. Ja to może tą partię zrobię i zobaczymy, czy ktokolwiek kupi, nie? Bo to takie dziwne rzeczy robisz. Naprawdę dziwne rzeczy. No, kurde! Zostaw tą blachę! No nie wierzę! Zostaw tą blachę. Pytaj tego żelka. Pierdol go tutaj. No i pięknie, no pięknie, pięknie. Dawaj jeszcze tą posypkę taką tą, no. Tu, o, proszę bardzo. Ja mogę pączka, nie wiem, obtoczyć w tym albo co? No i w co on to wyjebał? Co jest? Dekorowanie i posypka, pokaż, no. Tak. Aha. Aha. Teraz tego pączka. O, doskonale. Bo tu nic się nie dzieje, kurwa. Czy ja właśnie wdupiłem 40 gram tego? Ale nie widać w ogóle. A nie, widać, tak tyci, tyci jest. Ten pączek jest zielony. Dlaczego? Nie wiem. No dobra. Czas na sprzedaż pączków.
Proszę bardzo. Nie surowe ciasto z tymi, z fasolkami i kozimi bobkami. Cudownie. Czy one są na pewno ugotowane? Ja jestem pewien, że one nie są ugotowane. Jestem tego praktycznie pewien. Każdego nadzienie miłości dobrodzieja cukiernika musi zostać podarowane. Dobrze. Tutaj też, tutaj też, tutaj też, tutaj też. Bardzo dobrze. O, ganache z czerwonego wina i czekolady. No i wpierdol to do tego tutaj garka. Nie, nie mogę się powstrzymać, naprawdę. Przepraszam wszystkich, których już irytuje moja impersonacja Food Emperora, ale to jest silniejsze ode mnie, kiedy wpadam w kulinarny cykl gotowania. Smaruj, smaruj. Czemu tak słabo żeś to posmarował? Tak bardzo słabo żeś to posmarował. Nie wiem, czy to do tych ganachi tutaj pasuje w ogóle. To jakby tak na próbę na przykład tego. Daj mi tutaj tego. O, no ten o wiele lepiej wygląda, taki różowiutki. Ten będzie takim moim specjalnym pączusiem. Nazwę tego pączka Wybuchowy Cream Pie. Dokładnie, dawaj mi tą petardę. Ja bym chciał pączka wsadzić w petardę i zrobić wybuchowy cream pie, no. No nic, trudno. Odpalę samą petardę. Proszę bardzo. O kurwa, ale w sumie nic się nie stało. Myślałem, że mi okno wydupi, ale wszystko jest okej. Oj! O, jak ładnie poukładał. Kurde, super pączek, super kolego, super, super. Tutaj jeszcze tego damy kolegę. Ten różowy, najlepiej te różowe wyglądają, takie jak z filmów praktycznie. O! O rany, zobacz, która godzina, za około minutę dzień pracy się zakończy i klienci zaczną potrzybywać. Rozglądać się za czymś słodkim do kupienia. O kurwancka, szybko! Cukierniku dobrodzieju, musimy się spieszyć. Weź tutaj wszystko lukry, bo pierdol! Czym prędzej, bo te pączki będą takie dobre! Szybciutko tutaj rozmieść i więcej tych pączków, bo za chwilę przyjdą klienci i będą chcieli, żeby tu było bez nadzienia i z nadzieniem. <gasps> Ojej, jest. O kurde, jak sprzedają. Ty zobacz, wszystko żeśmy sprzedali! Nie, dwa pączki zostały. Jesteśmy 50, tylko gingerbread gorzej od... <laughs> Co się nie sprzedało? Ten tutaj obleśny się nie sprzedał z cynamonem. I ten tutaj. Jajko, skórka owocowa, puszyste, maślane. No ten to był taki podstawowy. A te jeszcze tutaj mamy. Jeszcze sporo pączków mamy, więc to na pewno sobie ogarniemy. Ale uff, zmęczyłem się tym gotowaniem i przede wszystkim zgłodniałem. Muszę iść coś zjeść, bo kurwancka, kurde, robię wypieki, to jest bardzo ciężka sprawa, a wy tutaj szybciutko sobie zobaczcie, moi szanowni, kochani widzowie, którzy na pewno w tej chwili zostawiają lajkacze pod tym odcinkiem, bo przecież super jak Dobrodziej, który tak się zna na gotowaniu i ma wiele lat doświadczenia w gastronomii, cukiernictwie i ogólnie jedzeniu, bo przecież jem od 31 lat, więc znam się na tym. Tutaj zobaczcie, co my tutaj jeszcze ugotujemy. O! Placek wiśniowy bym sobie ugotował, no kolego. Takie pączki, ale nie wiem, czemu zrobiłem takie pączki, ja muszę inną formę chyba zrobić. A nie wiem, koniec tego gotowania. Zwijam się stąd. Elo, cześć. Puu!